Dzień dobry Państwu, witamy w Telewizji Zabrze, gdzie każdego dnia prezentujemy to, co ważne i inspirujące. Od wydarzeń kulturalnych przez społeczne inicjatywy, aż po rozmowy z ludźmi, którzy mają realny wpływ na Zabrze. Bądźcie z nami, zaczynamy.
Za nami sto trzecie urodziny Zabrza. Podczas trzydniowego świętowania nie zabrakło licznych atrakcji dla mieszkańców. Koncerty, występy, gry i zabawy dla najmłodszych. Podczas trzydniowego świętowania sto trzecich urodzin Zabrza działo się naprawdę wiele. Okazji do wspólnej zabawy i integracji nie zabrakło z pewnością podczas pikniku rodzinnego w Parku Miejskim.
Jak wrażenia z dzisiejszego festynu?
Nam się podoba, jest bardzo dużo atrakcji, dzieci są na pewno zadowolone. A ty?
Ja jestem zadowolony.
Jest zadowolony.
Jest bardzo dużo atrakcji dla dzieci, albo nawet jakaś pani z drożdżówkami do nas podchodziła, więc jest naprawdę taka rodzinna atmosfera i sądzę, że tego tutaj potrzeba.
Miła atmosfera jest, bardzo fajnie, naprawdę.
Święto Miasta, trzydniowa impreza weekendowa, w zasadzie zbiór wielu wydarzeń. Bardzo dziękuję wszystkim instytucjom, podmiotom, osobom, które włączyły się w roli organizatorów i partnerów w te wszystkie imprezy. Różnorodne wydarzenia, od biegów sportowych po spacery historyczne i imprezy muzyczno-taneczne. Oczywiście chcielibyśmy, żeby z roku na rok te obchody były huczniejsze, atrakcyjniejsze, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, że w nich uczestniczymy, że jako wspólnota lokalna czujemy dumę z tego, że jesteśmy mieszkańcami Zabrza. I mam nadzieję, że to pokazaliśmy.
Jesteśmy zadowoleni, bo jest bardzo dużo atrakcji, więc jest w czym wybierać.
A z czego się udało skorzystać?
O, jak widać z poczęstunku i z atrakcji jak karuzele.
Jak się bawisz na festynie?
Super! Dużo atrakcji.
Myślisz, że taki festyn to fajny pomysł na święto miasta?
Tak, super.
W ramach pikniku można było wziąć również udział w rodzinnej grze miejskiej.
Fajny pomysł z taką grą terenową?
Tak.
A dlaczego?
Bo fajna rozrywka, można się pobawić, poćwiczyć.
Czy ty grałeś dzisiaj w jakąś grę?
Tak.
Jak ci się podobało?
Super.
Są tu zagadki.
Tak.
A trudna jest ta gra?
Nie.
Czyli super.
Tak.
Okazją do wspólnej zabawy była również międzypokoleniowa zabawa taneczna.
Wspaniale, naprawdę więcej takich imprez potrzeba w Zabrzu.
Z okazji sto trzecich urodzin Zabrza w Domu Muzyki i Tańca odbył się koncert galowy.
Zabrze to miasto, które łączy. Tak jest też dzisiaj. Możemy świętować wspólnie stutrzylecie nadania praw miejskich naszemu miastu.
Podczas urodzinowego koncertu na scenie wystąpiła Olga Bończyk wraz z zespołem oraz Orkiestrą Symfoniczną Filharmonii Zabrzańskiej.
Nie przypuszczałem, że aż tak piękny będzie ten koncert. Naprawdę, podobało mi się bardzo.
Wspaniała muzyka, niezwykły nastrój, który Olga wytwarza swoją osobą, swoimi opowieściami, a przede wszystkim cudownym śpiewem powoduje, że my też z ogromną radością gramy ten koncert. To jest dla nas jedna wielka przyjemność. Cieszymy się zatem, że dzisiaj tą muzyką ze starych polskich przebojów w genialnych aranżacjach Piotra Wrąbla mogliśmy te nasze urodziny spędzić tak właśnie jesiennie, nastrojowo, z uśmiechem, z ciepłem w sercu.
Jak wrażenia z koncertu?
Ekstra, bardzo. Bardzo fajny. No, jestem bardzo zadowolona. Oby tak dalej było.
Utwór, który szczególnie panie zauroczył?
E, tak, tyle słońca w całym mieście.
Czego powinniśmy życzyć Zabrzu?
Żeby się dalej...
Żeby się rozwijało i było więcej imprez kulturalnych.
Żeby był zawsze spokój, żeby była fajna atmosfera na meczu, przede wszystkim Górnika Zabrze i żeby wszyscy byli szczęśliwi, wszyscy mieli pracę.
Radości, uśmiechu, popatrzeć, jak ludzie dzisiaj pięknie wyglądają.
sto trzecie urodziny miasta świętowano także na sportowo, bo biegając dla Zabrza. Dużym zainteresowaniem cieszyły się też spacery po dzielnicach. Piątkowy poranek w parku imienia Powstańców Śląskich przy ulicy Czołgistów dla tych młodych Zabrzan rozpoczął się wyjątkowo intensywnie. Impreza sportowa dla dzieci i młodzieży Biegamy dla Zabrza okazała się nie tylko sprawdzianem sportowych umiejętności, ale i dobrą zabawą.
Bardzo fajnie, że zorganizowali takie zawody, ja się bardzo cieszę.
Okej, a lubisz biegać?
Tak, bardzo lubię biegać.
A myślisz, że co daje bieganie młodym ludziom?
Ruch i satysfakcję z tego.
To, że mają przynajmniej większą koordynację i czują się zdrowiej.
Jak emocje po biegu?
Fajnie się biegło, byłem czwarty.
Bardzo fajny pomysł.
A dlaczego?
No bo fajnie pobiegać jest. Sport to do zdrowia.
Dla wielu Zabrzan urodziny miasta stanowiły też dogodny moment do tego, by wybrać się na spacer z przewodnikiem po konkretnych dzielnicach. Sobotni historyczny spacer po Mikulczycach zorganizowało Muzeum Miejskie.
Muzeum Miejskie w Zabrzu kontynuuje spacery turystyczno-krajoznawcze oraz historyczne po Zabrzu. Mieliśmy spacery wiosenne, ale na ostatnim spotkaniu zaproponowali uczestnicy sami, że chcieliby poznać Mikulczyce. To nie nasza pierwsza wizyta w Mikulczycach, bo dwa lata temu poznawaliśmy najstarsze Mikulczyce w rejon ulicy Leśnej, a w tym roku zaprosiliśmy mieszkańców na kolejny spacer.
Podoba mi się, dobra pogoda.
A co pan myśli o takiej inicjatywie właśnie spacerów połączonych z poznawaniem historii danej dzielnicy?
No myślę, że to każdy powinien przejść każdą dzielnicę właśnie z prowadzącym, żeby się dowiedzieć coś więcej o Zabrzu.
Jest to dla mnie cudowne doświadczenie i cudowna wiedza i mogę z, z wieloma osobami po prostu odkrywać Mikulczyce na nowo.
Zakątki miasta i związane z nimi historie odkrywano także w niedzielę podczas spacerów zorganizowanych w ramach urodzin Zabrza w sześciu dzielnicach, w tym również dzielnicy Guido.
Mieszkamy ponad dwadzieścia lat w Zabrzu, z tego część w Biskupicach, obecnie w Rokitnicy. No i tak padło na Guido, żeby tutaj pozwiedzać.
Takie wycieczki to fajny pomysł?
Bardzo fajny, można trochę się poruszać, pochodzić sobie, a przy okazji dowiedzieć się czegoś o historii danego miasta, danej dzielnicy.
Coraz więcej ludzi organizuje wycieczki, coraz więcej ludzi oprowadza i też coraz więcej ludzi przychodzi na te wycieczki. Po prostu są ciekawi, są ciekawi miejsca, w którym mieszkają, są ciekawi miejsca, które na co dzień jest na przykład zamknięte, a można je podczas takiego spaceru organizowanego przez którąś z organizacji pozarządowych czy zabrzańskich historyków zobaczyć, więc mnie to cieszy.
To był ostatni materiał przygotowany przez zespół Telewizji Zabrze. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.